Witamy bardzo serdecznie na konferencji, spotkaniu poświęconemu prezentacji kandydatów Prawa i Sprawiedliwości do Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Jesteśmy w kalendarzu wyborczym, terminy biegną. Dzisiaj mija termin rejestracji kandydatów. Drużyna Prawa i Sprawiedliwości jest już zgłoszona, jest już zarejestrowana, a dzisiaj nastąpi uroczysta prezentacja tej drużyny, która chce kontynuować pracę na rzecz Podkarpacia. W sobotę Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało konferencję z udziałem prezesa Jarosława Kaczyńskiego w Warszawie. Dzisiaj witamy Państwa na Podkarpaciu. Chcemy zaprezentować tą drużynę, która z hasłem Jesteśmy na tak, tak dla rozwoju Polski, tak dla rozwoju Podkarpacia będzie szła do tych wyborów i ten program będzie chciała realizować. Ale o szczegółach opowie pełnomocnik Okręgu Prawa i Sprawiedliwości dla województwa podkarpackiego, poseł na Sejm, pani doktor Ewa Leniart, którą serdecznie zapraszam.
Wspaniałą drużynę. Drużynę gotową do zmiany Podkarpacia. Jesteśmy bowiem drużyną, która jest pozytywnie nastawiona dla przyszłości Polski, Podkarpacia i naszego wspaniałego województwa. Jesteśmy na tak dla rozwoju inwestycji w regionie. Jesteśmy na tak dla budowy społeczeństwa obywatelskiego. Jesteśmy na tak dla ochrony zdrowia. Z tego powodu pozwólcie Państwo, że zaprezentuję Państwu kandydatów do okręgu numer jeden województwa, do Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam lidera okręgu numer jeden, pana Karola Ożoga. Pan Karol jest doktorem nauk inżynieryjno-technicznych, nauczycielem akademickim, ale także radnym Sejmiku Województwa Podkarpackiego od roku dwa tysiące osiemnastego. Serdecznie zapraszam panią Marię Fajger. Jest rolnikiem, inżynierem. Pracowała wiele lat w administracji samorządowej na stanowiskach kierowniczych. Wdrażała między innymi środki unijne dla rozwoju gospodarczego naszego regionu. Była prezesem i zastępcą prezesa Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Serdecznie zapraszam pana Jerzego Paula.
Pan Jerzy Paul jest inżynierem ogrodnictwa, radnym i burmistrzem Nowej Sarzyny, był także posłem na Sejm ósmej i dziewiątej kadencji. Zapraszam z pozycją numer cztery pana Jerzego Cyprysia, nauczyciela i dyrektora Liceum Ogólnokształcącego numer dwa w Rzeszowie, zastępcę podkarpackiego kuratora oświaty, radnego Rady Miasta Rzeszowa, a także przewodniczącego i wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Bardzo serdecznie zapraszam piątego na liście w okręgu numer jeden Marcina Fiołka, politologa, menadżera, także radnego Rady Miasta Rzeszowa i przewodniczącego Klubu Radnych PiS w Radzie Miasta Rzeszowa. Niestety nie jest dzisiaj obecna razem z nami, ale serdecznie Państwa pozdrawia z pozycji numer sześć pani Anna Panek-Kisała, która z zawodu jest osobą związaną z ochroną środowiska, jest wieloletnim pracownikiem administracji rządowej, współpracownikiem konwentu kierowników jednostek komunalnych oraz pełnomocnikiem Prawa i Sprawiedliwości w powiecie łańcuckim. Nieobecna, choć łączy się z nami duchowo, pani Jolanta Budyka, która znajduje się na pozycji numer siedem. Jest nauczycielem, działaczką społeczną, osobą niezwykle zaangażowaną w rozwój gminy Chyżne. Bardzo serdecznie zapraszam pana Krzysztofa Mączkę, prezesa klubu sportowego L K S Stal Łańcuch, wiceprezesa Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, absolwenta Politechniki Rzeszowskiej, działacza społecznego od kilkunastu lat. Serdecznie zapraszam z pozycji numer dziewięć panią Ninę Kitlińską, panią prezes Stowarzyszenia Podkarpackiej Rodziny Szkół imienia Jana Pawła drugiego, pierwszy w działaniu, pan Stanisław Kruczek, magister inżynier elektryk, radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego od dwa tysiące czternastego roku, członek Zarządu Województwa Podkarpackiego od dwa tysiące osiemnastego roku. Serdecznie zapraszam. Wspaniała, zwycięska drużyna z okręgu numer jeden obejmującego Rzeszów, powiat rzeszowski oraz powiat łańcucki. Bardzo proszę. A zapraszam do zaprezentowania kandydatów z okręgu numer dwa oraz trzy, wiceprzewodniczącego Prawa i Sprawiedliwości Województwa Podkarpackiego, pana posła Rafała Webera.
Możemy panią poprosić jeszcze o zdjęcie?
Krok do przodu bym prosił jeszcze, bo na twarzach są... Super, bardzo dziękuję. Bardzo dziękujemy.
Szanowni Państwo, a ja teraz mam niewątpliwy zaszczyt i przyjemność przedstawić naszych kandydatów do Sejmiku Województwa Podkarpackiego z okręgu numer dwa i z okręgu numer trzy. Okręg numer dwa to powiaty mielecki, ropczycko-sędziszowski, dębicki, a także strzyżowski. Także polecamy się mieszkańcom Podkarpacia właśnie z tej części naszego województwa. Nasi kandydaci dają gwarancję solidnej pracy, dają gwarancję postulowania i realizowania wielu niezbędnych dla rozwoju województwa podkarpackiego inwestycji, dają gwarancję współpracy na wszystkich poziomach samorządowych. Szanowni Państwo, okręg numer dwa, tutaj niekwestionowanym liderem, a także liderem listy jest pan marszałek Władysław Ortyl. Pana marszałka nie ma z nami, ponieważ jest w drodze do Warszawy na posiedzenie Narodowej Rady Rozwoju, której jest członkiem. Narodowa Rada Rozwoju to gremium ustawione, ustanowione przez prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudę, która ma doradzać, jeżeli chodzi o kwestie między innymi samorządowe. Dzisiaj bardzo ważne posiedzenie właśnie związane z działalnością samorządu. Myślę, że osoby pana marszałka nie muszę jakoś specjalnie przedstawiać. Wspomnę tylko, że od maja dwa tysiące trzynastego roku pan Władysław Ortyl pełni funkcję marszałka województwa podkarpackiego. Wcześniej był senatorem trzech kadencji, wiceministrem rozwoju regionalnego w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego, także aktywnym samorządowcem, społecznikiem. Należał i cały czas należy do wielu organizacji wpływających na rozwój nie tylko powiatu mieleckiego, ale całego województwa podkarpackiego. Także lider listy w tym okręgu marszałek Władysław Ortyl. Miejsce numer dwa pani Małgorzata Rauch. Zapraszam serdecznie panią kurator. Pani Małgorzata Rauch, podkarpacki kurator oświaty w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, menadżer, dyrektor szkoły, edukator i trener, polonistka, także doktorantka Uniwersytetu Rzeszowskiego, długoletni działacz struktur N S Z Z Solidarność, jest również w zarządzie głównym Katolickiego Stowarzyszenia Wychowawców. Za działalność wyróżniona między innymi medalem Komisji Edukacji Narodowej, złotą odznaką Sekcji Krajowej Oświaty i Wychowania N S Z Z Solidarność, a także medalem stulecia odzyskanej niepodległości Prezydenta Rzeczypospolitej w roku dwa tysiące dwudziestym. Pani Małgorzata Rauch, miejsce numer dwa.
Miejsce numer trzy pan Jacek Magdoń, również przedstawiciel powiatu ropczycko-sędziszowskiego, doktor nauk humanistycznych, nauczyciel dyplomowany, historyk w Instytucie Pamięci Narodowej, radny województwa podkarpackiego piątej i szóstej kadencji, przewodniczący Komisji Łączności z Polakami za granicą, członek Komisji Edukacji, Kultury i Kultury Fizycznej. Jacek Magdoń, miejsce numer trzy. Miejsce numer cztery Czesław Łączak. Zapraszamy serdecznie, przedstawiciel powiatu dębickiego, ekonomista, biegły rewident, długoletni pracownik firmy oponiarskiej Dębice S A, założyciel i działacz, działacz Solidarności, członek władz regionalnych i krajowych, internowany, odznaczony Krzyżem Wolności i Solidarności. Czesław Łączak posiada bardzo bogatą przeszłość samorządową, radny Rady Miejskiej w Dębicy, radny Rady Powiatu Dębickiego, obecnie pełni funkcję wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Podkarpackiego, jest także członkiem Komisji Budżetu i Finansów, a także Komisji Łączności z Polakami z zagranicą. Czesław Łączak, miejsce numer cztery. Miejsce numer pięć, pan Stefan Bieszczad. Pan Stefan Bieszczad jest przedsiębiorcą i samorządowcem, radnym Sejmiku Województwa Podkarpackiego, przewodniczącym Komisji Gospodarki i Infrastruktury. Nie ma dzisiaj z nami pana Stefana Bieszczada, a przypomnę, to miejsce numer pięć na, w okręgu numer dwa Prawa i Sprawiedliwości. Miejsce numer sześć, pani Łucja Bielec, jest prezesem Fundacji S O S Życie, jest osobą angażującą się w promowanie zdrowego stylu życia, a także badań profilaktycznych. Jest reprezentantką powiatu mieleckiego. Miejsce numer sześć, pani Łucja Bielec. Miejsce numer siedem, pani Magdalena Bartkiewicz. Zapraszamy serdecznie. Również powiat mielecki. Mąż Janusz, córka Nikola. Pani Magdalena jest absolwentką Uniwersytetu Rzeszowskiego na Wydziale Prawa. Jest prezesem zarządu Dwa Brzegi, samorządowej spółki z Przecławia. Jest także członkiem Rady Społecznej przy Wojewódzkim Szpitalu imienia Zofii z Zamoyskich Tarnowskiej. W dwa tysiące dziesiątym roku odznaczona przez ministra Obrony Narodowej brązowym medalem Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny. Miejsce numer siedem, Magdalena Bartkiewicz. I miejsce numer osiem, pan Wacław Szary, to przedsiębiorca, którego całe życie zawodowe związane jest z realizacją nowych wyzwań, byciem kreatywnym i tworzeniem wartości. Pan Wacław jest zdania, że na każdym szczeblu samorządu powinni zasiadać tacy ludzie, którzy muszą pracować na rzecz swoich małych ojczyzn. Pan Wacław jest przedstawicielem powiatu strzyżowskiego. Także, szanowni państwo, przed nami prawie cała drużyna Prawa i Sprawiedliwości z okręgu numer dwa. Nieobecni usprawiedliwieni, ale pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo prosimy o family photo. Teraz jest czas dla reporterów.
Może prosimy o przesunięcie się na środek sceny. Ja już dołączam. Przechodzimy gładko do okręgu numer trzy. Okręg numer trzy to powiaty niżański, stalowowolski, tarnobrzeski, miasto Tarnobrzeg, a także powiat kolbuszowski. No i zaczynamy od tego powiatu, ponieważ na miejscu numer jeden pani Ewa Draus, wicemarszałek województwa podkarpackiego, radna Sejmiku Województwa Podkarpackiego trzech kadencji, w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego wojewoda podkarpacki, wykładowca akademicki, działacz społeczny, przygotowuje strategie i programy rozwoju dla nowych inwestycji, przedsiębiorczości, miejsc pracy i edukacji, zaangażowana w promocję kultury lasowiackiej. Miejsce numer jeden, pani Ewa Draus. Miejsce numer dwa, pani Kamila Piech, mieszkanka Stalowej Woli, radna województwa podkarpackiego szóstej kadencji, przewodnicząca Komisji Rozwoju Regionalnego w Sejmiku Województwa Podkarpackiego, wykształcenie wyższe prawnicze, absolwentka studiów Executive Master of Business Administration i studiów Doctor of Business Administration, mężatka, dwoje dzieci. Miejsce numer dwa, Kamila Piech. Miejsce numer trzy, pan Bogdan Romaniuk, absolwent Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące dwudziestego czwartego odpowiednio starosta kolbuszowski, radny, a także wicemarszałek województwa podkarpackiego, przewodniczący Sejmiku Województwa Podkarpackiego, inicjator muzeów kardynała Kozłowieckiego, błogosławionej rodziny Ulmów, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, pomysłodawca Narodowego Czytania Pisma Świętego oraz Festiwalu Psalmów Dawidowych. Miejsce numer trzy, Bogdan Romaniuk. Miejsce numer cztery, nadbrygadier Państwowej Straży Pożarnej, były komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące szesnastego, a także w latach dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego czwartego podkarpacki komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej. Obecnie pełni funkcję członka prezydium Zarządu Oddziałów Wojewódzkich O S P R P w Rzeszowie. Współkoordynator wielu akcji ratowniczych, zaangażowany w działania na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców Podkarpacia, nadzorował oraz realizował wielkie przedsięwzięcia inwestycyjne polegające na zakupie samochodów i sprzętu dla Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Miejsce numer cztery, Andrzej Babiec. Witamy serdecznie.
Miejsce numer pięć, najmłodszy na liście, także jest to pewna preferencja, Michał Wasyliszyn, przedstawiciel powiatu niżańskiego, od dwa tysiące, od dwa tysiące osiemnastego roku zastępca wójta gminy Jeżowe, jest absolwentem Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu, Uniwersytetu Warszawskiego, jest prezesem O S P Cholewiana Góra, jest pomysłodawcą i realizatorem wielu projektów społecznych oraz infrastrukturalnych. Jest również członkiem lokalnej grupy działania Partnerstwo dla Ziemi Niżańskiej, a także członkiem Zarządu Ochotniczych Straży Pożarnych w powiecie niżańskim. Jego hobby to pływanie, bieganie, a także podróże. Miejsce numer pięć, Michał Wasyliszyn. Miejsce numer sześć, pan Wiktor Stasiak, działacz N S Z Z Solidarność, senator Rzeczypospolitej Polskiej drugiej kadencji, wojewoda tarnobrzeski w latach Podkarpackiego pierwszej kadencji. Był także między dwa tysiące drugim a dwa tysiące dziesiątym rokiem wiceprezydentem Tarnobrzega, a między rokiem dwa tysiące trzynastym a dwa tysiące dwudziestym pierwszym dyrektorem Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu. Obecnie prezes Zakładów Chemicznych Siarkopol Tarnobrzeg, odznaczony medalem za ofiarność i odwagę. Miejsce numer sześć, Wiktor Stasiak. I miejsce numer siedem, last but not least, na liście mężatka, przepraszam, Renata Knap, pani Renata Knap, mężatka, matka trójki dorosłych dzieci, absolwentka Politechniki Rzeszowskiej, posiada stopień naukowy doktora Uniwersytetu Rzeszowskiego. W latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego najbliższy współpracownik prezydenta Stalowej Woli Lucjusza Nadbereżnego na funkcji wiceprezydenta miasta Stalowej Woli, a obecnie prezes Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej, w ramach której powstaje dwieście dwadzieścia cztery mieszkania na osiedlu ogrodowym Stalowej Woli. Pani Renata Knap jest także członkiem Rady Fundacji Wspierania Kultury Amadeusz, a także wiceprzewodniczącą Stalowowolskiej Rady Kobiet. Miejsce numer siedem na liście Renata Knap. Szanowni Państwo, tak przedstawiają się kandydaci, komplet kandydatów. Cieszymy się bardzo, bardzo dziękujemy za obecność. Komplet kandydatów w okręgu numer trzy do Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Jeszcze raz przypomnę, powiaty niżański, stalowowolski, miasto Tarnobrzeg, powiat tarnobrzeski, powiat kolbuszowski. Życzymy powodzenia, bardzo silna lista. No, sam będę miał jako mieszkaniec tego terenu du-, duży ból głowy, na kogo z Państwa postawić. Szanowni Państwo, prosimy zdjęcie.
Prosimy pół kroku do przodu i odrobinę w Państwa prawo. Państwa prawo.
Szanowni Państwo, już jesteśmy za półmetkiem prezentacji kandydatów Prawa i Prawa i Sprawiedliwości do Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Przed nami jeszcze prezentacja kandydatów z okręgu cztery i okręgu numer pięć. Prezentację kandydatów, nazwiska przedstawi poseł na Sejm pan Piotr Babinetz. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście zaprezentuję kandydatów z naszej drużyny, drużyny Prawa i Sprawiedliwości z okręgu czwartego i okręgu piątego, zaznaczając na początek, że ponieważ nasi kandydaci to osoby bardzo aktywne zawodowo, bardzo aktywne społecznie, nie wszyscy mogli tutaj dzisiaj przybyć do nas na to spotkanie. Zaczynam od okręgu czwartego. Okręg czwarty to jest powiat przeworski, powiat jarosławski, powiat lubaczowski, powiat przemyski i miasto Przemyśl. Na miejscu pierwszym pan Piotr Pilch, reprezentant Przemyśla, wicemarszałek województwa podkarpackiego, oczywiście radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego, geograf, reprezentant środowiska nauczycielskiego. Na miejscu drugim Na miejscu drugim pani Sabina Południak, reprezentantka powiatu przeworskiego, przewodnicząca Rady Działalności Pożytku Publicznego w województwie podkarpackim, specjalistka od pozyskiwania środków z funduszy regionalnych i funduszy europejskich. Pani Sabina Południak. Miejsce trzecie pani Anna Huk z Radymna, reprezentantka powiatu jarosławskiego, wicemarszałek województwa podkarpackiego, oczywiście radna Sejmiku Województwa Podkarpackiego, reprezentantka środowiska nauczycielskiego. Pani Anna Huk. Miejsce czwarte pani Grażyna Zagrobelna, reprezentantka powiatu lubaczowskiego, całe życie zawodowe związana z lasami państwowymi, tak ważnymi dla Podkarpacia i dla Polski, działaczka Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Pani Grażyna Zagrobelna. Miejsce piąte pan Mariusz Król, reprezentant powiatu przeworskiego, radny województwa podkarpackiego kilku kadencji, wicedyrektor Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Pan Mariusz Król. Miejsce szóste pani Bożena Majchrowicz, reprezentantka powiatu jarosławskiego, doktor nauk medycznych, przez wiele lat konsultant pielęgniarstwa. Miejsce siódme pan Łukasz Mróz, reprezentant Przeworska, doktor nauk o ziemi, dyrektor Muzeum w Przeworsku. Pan Łukasz Mróz.
Miejsce ósme pan Dariusz Iwaneczko, reprezentant powiatu przemyskiego, doktor habilitowany, dyrektor Rzeszowskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej, historyk, były wicewojewoda podkarpacki. Pan Dariusz Iwaneczko. I teraz prosimy o zdjęcie. Przechodzimy do okręgu piątego i zarazem ostatniego. To jest okręg obejmujący powiat jasielski, powiat krośnieński, miasto Krosno, powiat brzozowski, powiat sanocki, powiat leski i powiat bieszczadzki. Miejsce pierwsze pan Jerzy Borcz, reprezentant Krosna, przewodniczący Sejmiku Województwa Podkarpackiego, radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego wielu kadencji, matematyk, były senator Rzeczypospolitej Polskiej, były dyrektor Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, pan Jerzy Borcz. Miejsce drugie pani Monika Brewczak, reprezentantka Sanoka, doktor, wykładowca muzyk na, na uczelniach muzycznych i w szkołach muzycznych, działa w obszarze kultury i polskiego dziedzictwa narodowego, kieruje zespołem Soul, radna Sejmiku Województwa Podkarpackiego, pani Monika Brewczak. Miejsce trzecie pan Mateusz Lechwar, reprezentant Jasła, radny powiatu jasielskiego, pracownik Parlamentu Europejskiego. Miejsce czwarte pani Joanna Brill, Jedlicze, powiat krośnieński, doktor inżynier, profesor na uczelni jasielskiej, radna Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Miejsce piąte pan Łukasz Ciłkowski, reprezentant powiatu leskiego, w tym gminy Solina, pracownik starostwa powiatowego w Lesku. Pan Łukasz Ciłkowski. Miejsce szóste pani Aleksandra Ciepiela, reprezentant Krosna, ekonomistka Aleksandra Ciepiela. Miejsce siódme pani Katarzyna Kaszowicz, powiat jasielski, dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg Powiatowych w Jaśle. Miejsce ósme pani Monika Gaworecka, reprezentantka Sanoka, przedsiębiorca, propagatorka zdrowego stylu życia i kultury fizycznej. Pani Monika Gaworecka.
Miejsce dziewiąte pani Katarzyna Madej, Janowska, powiat krośnieński, prezes Stowarzyszenia Aktywny Beskid, promotorka turystyki pieszej i przede wszystkim turystyki rowerowej w Beskidzie Niskim i Bieszczadach. Pani Katarzyna Madej-Janowska. I miejsce dziesiąte pan Adam Śnieżek, reprezentant powiatu brzozowskiego, poseł czterech kadencji na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, także były radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego, zaangażowany w pracach Sejmu i nie tylko Sejmu, szczególnie w obszarze polityki społecznej. Pan poseł Adam Śnieżek. Proszę Państwa, mamy bardzo dużą, ciekawą drużynę reprezentującą wszystkie powiaty, wszystkie części naszego województwa. Wiele osób młodych, wiele pań, osoby bardzo dynamiczne, bardzo energiczne, działające w różnych obszarach. Myślę, że jest to znakomita drużyna, którą prezentujemy Państwu i polecamy Państwu w wyborach do Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Drużyna Prawa i Sprawiedliwości.
Czas na wspólne zdjęcie w okręgu kandydatów w okręgu numer pięć. Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy, panie pośle. Szanowni Państwo, nasza prezentacja, nasza konferencja powoli dobiega końca, ale oczywiście będziemy prosić o podsumowanie tej drużyny, tych kandydatów tej zwycięskiej drużyny. Jesteśmy na tak przez panią poseł Ewę.
Szanowni Państwo, mieliśmy wielką przyjemność zaprezentować kandydatów Prawa i Sprawiedliwości do Sejmiku Województwa Podkarpackiego w wyborach zarządzonych na siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja serdecznie zapraszam wszystkie osoby kandydujące do tego, aby zrobić duże family photo, które będzie też pokazywać naszą pozytywną energię i zdeterminowanie, determinację do tego, ażeby działać dla rozwoju naszego województwa, dla rozwoju naszego kraju, dla dobra naszych mieszkańców. Wszyscy mówimy tak dla współpracy. Stworzyliśmy zasadnicze zręby programu, z którym będziemy udawać się jako kandydaci do mieszkańców naszego regionu. Ponawiam zaproszenie dla Państwa kandydatów. W tym czasie, kiedy mówię, Państwo bylibyście uprzejmi zająć miejsca i e, przygotować się do zdjęcia. E, kandydaci ze zrębami programu Tak dla rozwoju, bądźmy razem, budujmy Podkarpacie, e, będą komunikować się z naszymi mieszkańcami regionu, będą uzupełniać program na konwencję programową Prawa i Sprawiedliwości w naszym województwie. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Termin podamy już niedługo. Program wyborczy Podkarpackie dwa tysiące trzydzieści będzie dla Państwa dostępny na specjalnej stronie zaprezentowanej na konwencji programowej. Serdecznie proszę o wspólne zdjęcie.
Można zejść stopień niżej, myślę. Można zejść stopień niżej ze sceny, wtedy wszyscy będą widoczni. Stopień niżej ze sceny, wtedy wszyscy będą widoczni, będzie stopniowanie, prawda? Zapraszam także panów wiceprzewodniczących do wspólnego. Jesteśmy drużyną nastawioną na rozwój Podkarpacia. Budujmy razem Podkarpackie dwa tysiące trzydzieści.
Ja bym prosił, teraz kandydaci wszyscy patrzą tutaj.
Serdecznie bardzo proszę Państwa kandydatów, by udali się na spotkanie z mieszkańcami. Dziennikarzom dziękuję za to, że byliście dzisiaj z nami. Do zobaczenia na wojewódzkiej. Do zwycięstwa.